Cześć! Brygida właśnie gra rundkę w SSX-a przed pierwszym dniem w szkole. Jak wchodziłam do tej rodziny, to byłam przekonana, że ona będzie już nastolatką w tej turze, ale ona dopiero co urosła z małego dziecka. A niektórzy z was pewnie jeszcze nadal nie pamiętają, że ona istnieje. Brygida jest bardzo aktywna w porównaniu do rodziców, więc nie jestem pewna, jaką aspirację jej dam. Jeszcze mam czas, żeby się zastanowić. Chcę się zaprzyjaźnić, więc miejmy nadzieję, że przyprowadzi sobie kogoś ze szkoły. Rodzice teraz na spokojnie mogą sobie chodzić do pracy. Co prawda oni mają na 8:00. Dawid właśnie poszedł, a Cameron oczywiście ma grypę. Tutaj za szafą się ukryła, żeby pokasłać. I ona w sumie mogłaby wziąć sobie dzień wolny. Jak Brygida pójdzie do szkoły, no to ona mogłaby na piechotę pójść i nawet się nie spóźni specjalnie. Ale jak jest chora, to może warto wziąć wolne? A, ty jeszcze będziesz prysznic brać przed szkołą szybko. No dobrze. Priorytety. Najpierw trzeba pograć, a potem się dopiero myjesz 5 minut przed autobusem. I tak jeszcze nawet niedokładnie się umyła. A jej podświetlonym hobby nie są gry. <laughs> Jeszcze nie wiemy co. Dobra, Kameruna, czy ty idziesz? W sumie co masz innego do zrobienia, jeśli miałabyś nie iść? Możesz Bazyla sobie zaprosić, albo zadzwonić do niego, albo coś tam. Na ile ty go lubisz? Na 0. No i jeszcze z Mateuszem też się chcę zaprzyjaźnić, to akurat chyba... No dobra, z nim się trochę bardziej lubi, ale ma z nim też chemię. Z nikim nie ma takiej chemii jak z Dawidem, tak czy siak. No dobra, z Jayem <laughs> i z Oxalisem, no nie! A Mateusz jest zaraz po Dawidzie. Weź sobie wolne, posprzątaj trochę na chacie, weź tych gazet się pozbądź. Znaczy, no dobrze by było, żebyś sobie odpoczęła trochę też. Poleżała i wyzdrowiała najlepiej. A co to było? Co to był za sik najkrótszy na świecie? Cameron? Co ty zrobiłaś z tym stateczkiem? Miałaś go odłożyć do pudełka, a teraz jego da się tylko wyrzucić? Jest do góry nogami. Co ty zrobiłaś? Dobra, usunę to. Tutaj nie ma pudełeczka, nie można było tego odłożyć. Dobra, to wydaje mi się, że ja chyba jej kazałam to wyrzucić, bo nie było innej opcji. Chciałam, żeby to odłożyła, ale nie ma pudełka, więc po prostu na pamięci mięśniowej jej kazałam to wyrzucić. A ona zaczęła tu kasłać i położyła ten stateczek do góry nogami. I ja go teraz usunęłam i Brygida nie ma żadnej zabawki teraz. Super po prostu. No dobra, ma tego królisia. I komputer. Hej, Bentley. O, Brygida dostała 200 simoleonów w szkole za coś z lekcjami perkusji. A, to z tym zespołem. Po prostu geny tatusia, no nie? To Huxley czy śnieg topnieje? Huxley. A weź, Brygida, zadzwoń do George'a. On tam na czacie wyhaczył trochę dzieciaków. To jest jedyny twój mniej więcej rówieśnik, jakiego znasz teraz.
Pogadaj sobie z nim chwilę. Jak chcesz się zaprzyjaźniać, to może z nim. Odrabianie lekcji jej nie interesuje, ale ma B+ po tym pierwszym dniu w szkole. Oni tutaj próbują się barbować, a przy chorobie to nie możecie na przykład poczekać chwilę jednak. Hej, Szarla. Włażą do tego domu jak do siebie cały czas. Bentley poszła, ta zaraz przyszła. System zmianowy. Tylko że Szarla nienawidzi się z Cameron. To są szwagierki. Więc Szarla super się przyjaźni ze swoim bratem Dawidem, a z Cameron są wrogami. Także wrożkami są. Więc jest trochę niefajnie, wiesz co? Szarla, ty lepiej idź, bo tutaj zaraz jakieś kwasy się porobią. Nie przy dziecku, Szarla, nie przy dziecku. Dawid chce kupić samochód. W sumie tutaj jest na to miejsce. Mogłabym nawet teraz wam kupić. Tutaj by można było przy tym żywopłocie go postawić. Raczej drogiego samochodu specjalnie nie będziecie mieć. Chyba wam dam ten bez animacji podjazd. No takie autko mogliby mieć w sumie, takie po prostu tanie. U nich jest dużo niebieskich motywów, to może auto też niech mają niebieskie, takie fajne, takie ładne. No liczmy na to, że Cameron trochę się polepszyło, mimo że jakoś tak konkretnie nie wyzdrowiała, no to jak ten jeden dzień wolny wzięła, to jest trochę lepiej. Dzisiaj niech już pójdzie. Nie ma czego sprzątać, więc może iść. A tutaj znowu giereczki z samego rana. Musimy znaleźć hobby Brygidy. Po jej charakterze zgaduję, że to będzie fitness. A weź może ten. Skacz na skakance, to się zaraz dowiemy. Możesz na dworze. Albo nie.
Gina and Adona Paytong.
O, chyba nie, to jednak. Nie, możecie iść na spokojnie, ono zaraz idzie do szkoły. No właśnie, oni nawet nie muszą przecież czekać, przecież to jest tylko godzina. O, tutaj miałam klikać. Dobra. A! <laughs> No i straciła pracę Kameruna. I po to było iść. Po to było iść do roboty. Dobra, zaczep Dallasa, bo samotna jesteś po tym wydarzeniu. No dobra, nieważne. To zadzwoń do kogoś. Z kim ty się przyjaźnisz? No tak, z tatusiami na pewno. No, mogłabyś zadzwonić w sumie, bo nie wiem, jak długo oni jeszcze. Będę nimi też grać w tym odcinku. Można by było ich nawet zaprosić albo tę rodzinę zaprosić do dziadów. To tam będzie przynajmniej co robić, no nie? Może niech ona z nimi sobie pogada przez telefon, potem sobie pograj, a potem spróbujemy ci znaleźć nową pracę, skoro z edukacją się nie udało. Trzeba będzie znaleźć coś innego. Ona miała pracować w edukacji, ale no nie na jakimś wysokim stanowisku, nie? Jako jakaś pilnująca placu zabaw albo pomocnica nauczyciela, ale nic dalej, więc czy ona ma job stopinator? Nie, ona po prostu nie miała umiejętności. Może w jakimś poszukiwaczu przygód bym cię zatrudniła? No, zobaczymy, co będzie w komputerze z prac. Na razie się trochę rozerwi, a ja sobie odpalę później twoje zainteresowania i zobaczymy, co najbardziej pasuje z tego, co teraz jest. Po prostu, jakby musi mieć pracę.
Agubla, Nashnabo.
Oni nie mają super dobrze finansowo. No teraz mają takie prawie 4000 zapasu, nawet po kupieniu samochodu.
None, Luz.
Bardzo ładny kolor ma ten samochód. Naprawdę mi się podoba, taki ciemnoturkusowy. No ale gdzieś się będzie musiała zatrudnić tak czy siak, no nie? Chociaż trochę pozarabiać. Odpal se film najlepiej. Dobrze. Może Sanjay przyjść, zgadzam się. Dobra, Brygida ma ambitne plany na najlepsze oceny. To Sikun dołącz do filmu, a może i bez Sikuna. I możemy się zabierać. Nie mam pracy, to chociaż obiad zrobię. Oceanografia. No jakoś tam zwierzęta ją interesują. Środowisko nie za bardzo, ale podróże ją też interesują, więc mogłoby w sumie być. Kryminalna to absolutnie nie. <laughs> Chyba że zdesperowana będzie i do gangu Patryka dołączy. <laughs> Rozrywka niespecjalnie, więc gry niekoniecznie. A czekaj, a jakie jest twoje gotowanie? No to może do kulinarnej, bo w sumie rzeczywiście 6 punktów ma w jedzeniu. To może po prostu do kulinarnej pójdziesz? To by nawet pasowało do niej w sumie. Jeśli jedną z pierwszych rzeczy, jaką zrobiła po przyjściu do domu po stracie pracy, było zrobienie spaghetti, no to może kulinarna faktycznie. Kultura niespecjalnie, to dziennikarstwo chyba nie. I muzyka. Dobra, wiesz co, na razie możemy uznać, że twój mąż załatwił ci pracę w muzyce i będziesz pracować w sklepie muzycznym. To jest taka prosta praca. A jak znajdziesz kulinarną, to damy ci kulinarną. Tak jak tatusiowie. Tak. Ona nie chciała iść w ścieżkę swoich rodziców i wybrała co innego, ale jednak się nie udało i będzie musiała <laughs> wybrać ścieżkę swoich rodziców. Jednak to było jej powołanie. Genów nie oszukasz. <laughs> Ale wsuwają. O nie, mówię o stateczku. Mamo, a gdzie podział się mój stateczek? Ja nie wiem. <laughs> Dobra, i tak wolę pociągi. Co masz za problem? A, zabawa, dobra. <laughs> Potrzebujesz zabawy i pytasz, gdzie jest twój stateczek. A, no tak. Ty możesz wejść do śmieci. Proszę bardzo. To ci niestety nie daje zabawy. Zniknęła! Boże, to musi być miniatura tego filmu. <laughs> Brygida w śmieciach. Jak się cieszy!
O! 8 simoleonów znalazła w śmieciach. Pożyteczne dziecko. Może to zrobić dlatego, że jest niechlujna jakby co. Tak jak Oxalis tam u Willow cały czas chodzi i grzebie w śmietniku, no to dziecięca interakcja wygląda w ten sposób. To jest to samo. Cameron ma na 10, więc może sobie jeszcze parę rzeczy zrobić. No i telewizor rozwaliła i poszła. Na cały regulator. Na szczęście to film, więc w końcu się wyłączy. Zostawię pierwsze tempo na jakiś czas. To wtedy film się szybciej wyłączy. Di. To dla mnie zostawiła, żebym ja sobie obejrzała. Bardzo proszę. Di. Di. Ta jakość. Kontrolowanie pogody. O ile tak się nazywa po polsku ten tytuł, nie mam pojęcia. Di. O, pani Zadecka. O matko, a tutaj są te meteoryty, o których ja przez tyle lat nie miałam pojęcia, że w ogóle to jest możliwe. A teraz ktoś wywalił ten śmietnik, co Brygida do niego wchodziła. I teraz nagle tyle rzeczy tam było w środku, a tak to był pusty. Nawet jak Brygida tam weszła, to był pusty. O, no i Brygida ma piękne ocenki, jeszcze przyprowadzi sobie Jackie, Omaki. To chyba jednak z nią się zaprzyjaźnisz. Pogracie sobie razem i będzie fajnie. Tylko to wam za bardzo relacji nie podnosi. Czekaj. Idź sobie kupę zrób. I możesz się z nią pobawić w wyliczankę. O, nie chcę, super! Jackie! <laughs> Dobra, wiesz co, pobaw się z mamą w łapki. A z Jackie po prostu porozmawiaj. Aha, to super rozmowa. No coś wam nie idzie. I jeszcze sprawdzę, czy sport może nie jest jej podświetlonym hobby. To może spróbuj... Nie no, z Jackie to pewnie nie pograsz w piłę. A, dobra, spróbujemy. Jak już i tak się nie dogadujecie, to najwyżej się nie będziecie dogadywać, trudno. O, chcę. I nawet miała pragnienie takie, więc tym lepiej. No nie, sport też nie. Psie! Idź sobie. Idź, daj się adoptować Melody, a nie nam tutaj grzebiesz. O! Dobra, może jednak się dogadają. A, rozumiem, że idziecie się barbnąć. Wydaje mi się, że Cameron to jest już zdrowa. Nie widzę u niej już żadnych objawów w ogóle tej choroby. Mogłam pominąć powiadomienie. Dobra, gotowanie nie. Film i literatura ani gry też nie na pewno. Jesteś dosyć miła, to może majsterkowanie? Nie. Nauka. Tak, wiem, nie lubisz telewizji, bo jesteś aktywna, ale może lubisz pogodę.
No toż zlituj się, dzieciaku. Dobra, spać jej się chce. Kapryśna się zrobiła, bo spać jej się chce. Czy ktoś odbierze ten telefon? Nie, poszedł spać. A, jest sobota, to będzie czas na szukanie hobby. Ale najpierw śniadanko. Dobra, teraz pogoda? Nie nauka. Sztuka i rzemiosło. Obrazek oglądałaś i nie zatrybiło. Sport nie, natura. Wyrywaj chwasty. Znowu pożyteczne dziecko. Okej, czyli natura jednak. Dlatego, że jest niechlujna pewnie. Dobrze. Teraz Szarla mogłaby wpaść do was, bo Cameron poszła do pracy, ale Szarla też jest w pracy i będzie miała tylko takie dwugodzinne okno, a ja zapomnę o tym o tej 15. Więc może kogoś innego sobie zaproś. Ale nie patrz tak na mnie. Sam tego chcesz. A może Tomiego? Czy on dzisiaj może? No gdzie ten Tomasz? Dobra, ziomuś, pomogę ci. Proszę. Siema. Mua, braciszku. Zjemy sobie obiad z wujkiem, a co tu będziemy sami siedzieć? O, Bazyl. Dobrze. Kiedyś tam dawno temu chciałaś się z nim zaprzyjaźnić. Znowu zakupy. 25%. To nie jest dużo. W jaki sposób Cameron jest spokrewniona z Bazylem? Przez Nowa w Nowa Martin, ale to jest dalekie pokrewieństwo. Bazyl jest tu. Jest wnukiem Castora, prawnukiem Castora, a Cameron jest tu i jest wnuczką Castora. Czyli Cameron jest tak jakby ciotką Bazyla? To nie jest takie dalekie pokrewieństwo wcale. Oczywiście młodszą od niego ciotką, ale no tutaj tak jest. Tak się czasem zdarza. Tutaj jeszcze butelka leży. No dobra, Brygida będzie nastolatką za 3 dni, więc tutaj jest już zagrane. Mason i Weston chcieli pojechać na wakacje na wyspę i tak też zrobili i wzięli ze sobą wnuczkę. Wzięli ze sobą Brygidę, którą dopiero co graliśmy. Nie będę im tego odejmować od wieku, bo podejrzałam i Masonowi nie zostało dużo czasu, więc wykorzystajmy ten czas, ich emeryturkę. Możemy uznać, że wyjechali sobie na weekend, bo zrobiłam na 2 noce wypad. Wzięli sobie wnuczkę, żeby rodzice trochę sami tam pobyli, zbudują sobie z nią jakąś więź, spędzą czas razem i fajnie. Już upatrzyłam dla nich pokój, tylko niestety łóżka są niepościelone, no naprawdę, obsługa hotelu. <laughs> To jest jedyny pokój, który się dla nich nadaje, jeśli nie chciałabym im dawać dwóch osobnych. No chyba bym wolała dziecka nie zostawiać w osobnym pokoju samego, no nie?
Więc weźmiemy to. Najtańszy hotel, no bo oni nie są też dziani nie wiadomo jak, więc też jakoś tak realistycznie chciałam do tego podejść. To nie jest hotel przy plaży, ale na plażę na pewno pójdziemy. Ale jest basen i Brygida już się zainteresowała. Nią nie mogę sterować, chyba że wpiszę kod na sterowanie zwierzakami, to będę mogła, ale zobaczymy, jak ona będzie sobie sama radzić. Pogadaj z wnuczką Mason, bo ty nie masz z nią żadnej relacji. Weston to jeszcze jakoś. O, <laughs> jaka słodka. Pierwszy tydzień w szkole był ciężki. Ona chyba nawet nie zaczęła na początku tygodnia tej szkoły, tylko w środę czy coś. Przyszliśmy zobaczyć zachód słońca. Tutaj w ogóle słońca nie widać, ale będzie się ściemniać niedługo, także powiedzmy, że ma to jakiś sens. O! <laughs> No, na razie wnuczka się chyba dobrze bawi. No, już się zrobiło ciemno. No dobra, chcesz sobie popływać. Wieczorem jest najcieplejsza woda w oceanie i w morzu, no nie? O! Udało się! Udało się zawołać Brygidę, żeby weszła do oceanu bez cheatowania, żeby ją kontrolować. A chciała popływać w oceanie też, więc jej się spełniło. O, teraz się jeszcze naje. Dobra, 10:00. Dziecko powinno już dawno spać. No ciekawe, czy pójdzie spać, bo akurat to jest największy problem z tymi gośćmi wakacyjnymi, że oni nie ogarniają akurat tej jednej rzeczy zasadniczo, że oni nie wiedzą, gdzie oni mają iść spać. No dobra, do łazienki se poszła. Poszła się umyć w brudnej wannie, która przestała być brudna. Dobrze, swoim prysznicem po prostu ją wymyła. Weston, to jest łóżko Brygidy. Halo, a czemu to nie działa? O nie, zacięte łóżko mamy? Kurde. To jest jeden, jedyny pokój, który wam pasuje. Przecież ja nie mogę tego edytować. Dobra, idź na kanapę. Na zmianę będziecie spać. Weston jest bardziej zmęczony, więc niech... A, no nie może z tamtej strony, bez kitu. Niech on lepiej do łóżka idzie. Mason sobie poradzi. Znaczy no na razie Brygida to tam się nie śpieszy do spania, no ale nie zajmujmy jej łóżka, żeby miała jeszcze większy problem. No ale nie włączaj telewizora. Spać miałeś, typie. Już problemy na wakacjach. A Brygidzie się podniosła energia nie wiem od czego, od gadania z ludźmi chyba. Jednak zlitowałam się nad Masonem i poszedł spać tutaj. Skoro Brygidzie i tak się podnosi energia nie wiadomo od czego. Od łapania świetlików. Żeby tylko jej rodzice się nie dowiedzieli, jak wy dbacie o to dziecko. 4:00 rano, a ona gdzieś tam łazi z obcymi. Naleśniczki podano. Niestety nie można zawołać na posiłek. Ale chyba idzie wnusia. Bardzo ładnie. Tylko tak podali, że ona nie może usiąść teraz przy tym stole. Babo, co ty tu chcesz? To nasz pokój. Nie damy ci naszych naleśników. Brygida poznała tutaj bardzo dużo dorosłych, a żadnych dzieci. Na wakacjach to kurde pierwsze co, to rozglądasz się, czy są jakieś dzieciaki mniej więcej w twoim wieku, z którymi będzie można się bawić albo pogadać. Oni bardzo chcą naszych naleśników.
Way.
Czekaj, nie możesz... No nie, niczego się nie da ruszać. O, on ma dużo zabawek w ogóle. Mógłby dać na prezent Brygidzie. Może zamiast tego statka. Statka, Boże, zamiast tego statku, co mamusia jej wyrzuciła, mógłby jej dać jakieś rzeczy. No ale to chyba tutaj nie możesz za bardzo tego zrobić. A nie, możesz jej dać prezent. Obdaruj ją różnymi rzeczami. O, daj jej taki fajny zielony ten. A można kilka rzeczy? O. No i fajnie. Dobra, cegły to już jej tam nie dawaj.
Promenade. Yeah. Hello.
Jak miło. Weź sprzątnij te naleśniki, bo przecież oni tutaj spokoju nie dadzą. Dobra, idziemy znowu na plażę. A co tu się będziemy kisić w tym hotelu? Mason,
Plummy.
ty chcesz grać w szachy? <laughs> On jest zbyt lekkoduszny na to. Jakieś nudy, daj se Aha. No to nie. No rzeczywiście, bardzo się będziesz odbijać od takiego drewna. O! Dobra, Mason, jak ci zajęli te szachy i tak, już drugi raz próbowałam mu kazać, ale niestety. To znowu tutaj... Co? Ale nie siadaj na wnuczce. Ja chciałam, żeby popchnął. Nie to klikłam. To chociaż z nią porozmawiaj. Dziadki robią siarę na wakacjach, wiadomo. O! Ale przynajmniej zwróci się kawałek wakacji. <laughs> I nawet mu nie mówią, że śmierdzi. O, jeszcze Mason mu coś wrzuci. I to oczywiście nam podbije fundusze. Tak, jak z własnych pieniędzy damy. Brygida jakoś specjalnie nie jest oczarowana. <laughs> Dobra, ile tam zarobiłeś? Dobra, jednak śmierdzi, <laughs> bo przestał. 150. Dobra, Mason. Nie możesz nic zrobić? To możecie się huśtać wszyscy razem. No i elegancko. No i przestała. <laughs> To już nie jest dobra zabawa, jak dołączyli. Dobra, Weston, bo ty w ogóle nie gadałeś z wnuczką, dlatego że miałeś od startu z nią niezłą relację. A tutaj Mason już na górnym pasku cię przebił, więc wiesz, dobrze by było coś zrobić. Udało się. No, powodzenia w opalaniu się o 20. W Simsach to nie jest tak, że latem słońce zachodzi o 22, okej? Lepiej ognicho sobie rozpalmy. O, dzieci mogą sobie nawet zamówić żarcie? Czy ona tylko siedzi? Nie, no normalnie. Zamówiła sobie niespodziankę ananasową. Nie no kurde, mądre to to. Zadbała o siebie, wszystko zrobi. Nawet łóżko jej niepotrzebne. O, przyszła do ognia, jak miło.
No dobra, znowu prawie 10:00. No i chyba już ich wymelduję jutro rano, jeszcze zanim doliczą następny dzień. Taki weekendzik spędzony z wnuczką. Niekoniecznie, żeby zwiedzać jakieś ruiny i tak dalej, tylko żeby sobie w ciepłym miejscu posiedzieć na plaży, przy ognisku, odpocząć. O, dobra, zresetowałam to łóżko. Po prostu testing cheatsem i działa z powrotem. Chyba. Tak. Dobrze, wspaniale. Poobserwuję sobie Brygidę całą noc. Co ona tu będzie robić? Umyć się idzie pewnie, tak jest. I kubka. I ahoj przygodo dalej. Ona nawet nie jest taka otwarta wcale, żeby tak zagadywać. Ona ma 5 punktów. O, dzieciakiem jakimś się zainteresowała w końcu. <laughs> Chciała go zastrzelić i już jej nie lubi. O, porozmawiamy jednak o polityce. I pieniądzach. A to był żart. No to pewnie dobry. Chodzi i żarty opowiada tylko wszystkim. Jakie charyzmatyczne dziecko. Znowu chciała zastrzelić tego typa. I już żarciki. Zabijmy wszystko żartem, a nie pistoletem. Z palców. I basen. I tak w kółko. I już się jasno zrobiło, więc dobrze by było się wymeldowywać już. 1606 zapłacą. No to pa. No tak, klasyk. No i dalej normalnie będę grać jeszcze 4 dni, także to było takie przedłużenie tego odcinka, ale może i dobrze, bo to są takie dwie rodziny, w których szybko idzie. A, Brygidzie też mogę dać. Dobra, to to, co dam Brygidzie, dam wszystkim. To się na pewno przyda na chodzenie do szkoły. A niech sobie umiejętności buduje szybciej też. I dodatkowe pragnienie u dziecka? Czemu nie? No i co? Dziadki robią sobie tylko hobby. Wnuczka już zadzwoniła. No mam nadzieję, że zdążysz jeszcze latawiec zrobić. <laughs> Tutaj na pasku nie widać, ale no oni są w jednym wieku, więc mają zepsuty pasek. Ale niestety Mason już zaraz. Dobra, sprzedajmy te wszystkie zabaweczki twoje. Chcesz, to możesz próbować jeszcze drzemać, ale ty idziesz na wieczną drzemkę zaraz. Z pieskiem się jeszcze pobaw. O, no i tyle było z zabawy. Żegnaj, Mason. Sim nazwany przez Kacpra. Będę musiała mu powiedzieć, że zdech. Nie żeby Kacper ogarniał cokolwiek z kwitnących wzgórz, ale Mason to zawsze był ten sim, którego nazwał. Oj, jak mi strasznie smutno. Dobra, przenieśmy go. Pa, Mason. Latawce dostał Weston, bo ja latawca nigdy nie używałam w ogóle w tej grze i chciałabym sobie to sprawdzić. Żaden z nich nie jest zły, <laughs> więc niestety nie przychodzi z ryzykiem. Czekaj, jak to się w ogóle robi? Boże, latawiec zrobiony przez jego dopiero co zmarłego męża, a ja mu każę tutaj <laughs> bawić się tym latawcem. Nie, on nie da rady tego zrobić. Huxley będzie musiał przejąć ster.
O kurczę. No jeden z nich fajnie by było dać Brygidzie też. Ale skubaństwo.
Oh, oh, oh.
<laughs>
Ese Flefonelas.
Chciałabym, żeby to w rzeczywistości było takie proste.
Over.
Ile razy ten latawiec się nie chce w ogóle unieść nawet. Musi być dobry wiatr. W Gdyni może jakoś by dało radę, ale tutaj to obawiam się, że mogłoby zerwać ten latawiec wręcz. I nawet tutaj czasami wiatr może nie być wystarczający. A, no tak. <laughs> Proszę. Ale zabawek podostawała od tych dziadków.
Aha.
Jakie to prawdziwe.
Wyono.
Dziękuję. <laughs> No i fajnie, na środku ulicy, żeby wrzucić ją na samochód prosto. Aha! To niezła Brygida, no w sumie natura to jest jej <laughs> podświetlone hobby dopiero co odkryte. Czekaj, nie dasz rady tutaj gdzieś obok niej też łowić? Chyba nie ma tu za bardzo miejsca. Jakbym się pozbyła jednego drzewa, to może. No, niestety. O, dobra, teraz działa. Pogadają sobie. Buta złowiła. Wy w tym stawie to macie chyba tylko buty. Kto tutaj te buty pogubił? Huxley, a ty tutaj przyszedłeś im stękać? Żarciki chcesz opowiadać swojej... Kim dla ciebie jest Brygida? Ty jesteś bratem jej dziadka. Czyli jesteś jakimś tam jej prawujkiem. Rodzinny pocałunek jest. Jezu, stoi tak tutaj. <laughs> Zombiak <laughs> i stęka. A ona tak spokojnie, łów ryby, łów ryby, tam nic nie ma. Ten już brązową rangę dostał. To zjedzmy teraz. Hej, Dawid. A, dobra, po Brygidę przyszedłeś. Dziecko powinno już dawno spać. Gdybyś ty, Dawid, wiedział, co się na tych wakacjach działo. Zero snu przez 2 noce. Biedne dziecko. No, miałam zaprosić całą rodzinkę. Tosty z serem oczywiście, rodzinnie. Już bez Masona, ale byli na tych wakacjach z Brygidą, więc myślę, że spoko. Aha! Wychodzimy, bo jest za późno. Tymczasem oboje rodzice poszli sobie, a Brygida została.
Ah, Kele maybe so more.
I została przywitana i w ogóle wszystko fajnie. Nawet 2 razy.
Jenemushiba?
A, dobra, bo poszła sobie. No to sam będziesz jadł. A Huxley bardzo możliwe, że dostanie kolejny awans, bo on cały czas tylko nad tymi umiejętnościami pracuje. Tak jest. Huxley ogląda swój ulubiony film. No widzisz, jakie ładne pomarańczki zebrałeś, Weston. Włóżmy je do lodówki. Będziemy sobie jeść z płatkami. Rachuneczki. A, policyjny samochód teraz po Huxleya przyjeżdża. No rzeczywiście, no jest teraz medium policyjnym, bo on może, kurde, on jest czarodziejem, może wywróżyć se wszystko, no nie? Oni nawet nie wiedzą, jaki mają skarb. No i Westonowi też już nie zostało za dużo czasu, to jest koniec tury. On ma teraz 72 lata.
Oh.
Ale mogłabym dograć jeszcze do końca jego, że tak powiem, ale jeszcze muszę dograć do końca psa i tak, bo nie chcę tego psa tutaj zostawiać wiecznie żyjącego z Huxleyem. Ten dom na pewno jeszcze wykorzystam w przyszłości, ale jak wszyscy oprócz Huxleya tutaj umrą, no to przez jakiś czas nie będę tutaj w ogóle grać. Już ta świnka morska to niech se będzie, ten wąszczur, bo one i tak żyją wiecznie praktycznie, chyba że ich się nie karmi, to wtedy nie, albo coś się zgliczuje, też tak może być. Ale one nie mają jakiejś takiej długości życia konkretnej, no nie? Więc to sobie może być, bo to jest mebel w zasadzie. No ale ten pies, no dobrze by było się z tym psem pożegnać też. A jemu tam zostały jeszcze pewnie ze 3 dni czy coś. I to będzie tyle na dzisiaj. Niby mam parzystą liczbę rodzin, a i tak w tej turze tak kombinowałam z graniem tam po połówkach, nie połówkach i tak dalej, że nadal zostały mi 3 rodziny na 2 odcinki. I w przyszłym tygodniu nie będzie kwitnących wzgórz, jest to bardzo rzadkie zjawisko, ale to dlatego, że jadę na Pyrkon i nie starczy mi tygodnia, żeby je nagrać. Jeśli chcecie znać więcej szczegółów, to zapraszam na kartę społeczność albo na grupę Pomidor Smerty. I jak zwykle dziękuję bardzo i widzimy się w następnym. Pa! Take me down to the river bend. Take me down to the fighting end. Wash the poison from off my skin. Show me how to be whole again.